Cześć! Dziś chciałabym przedstawić Wam wózek od marki Cybex, najbardziej lubiany przez Was model Balios S Lux. Wózek z zakresem wagowym do dwudziestu dwóch kilogramów, z bardzo dużym siedziskiem, z bardzo dużym daszkiem. Pomieści nawet trzyletnie dziecko. Spacerówka ma możliwość obrotu tył-przód do kierunku jazdy. Również możemy taką spacerówkę złożyć razem z stelażem, czyli nie trzeba oddzielnie składać siedziska spacerowego, oddzielnie samego stelażu. Tak wygląda po złożeniu. Po wcześniejszym zablokowaniu przednich kółeczek wózek będzie stał, także też możemy go sobie przesuwać lub znaleźć na niego jakieś miejsce w domu. Wózek dostępny jest w dwóch wersjach. Jedna wersja to jest na czarnej ramie, druga na srebrnej z brązową rączką. Cena czarnej ramy dwa tysiące trzysta czterdzieści osiem, na srebrnej dwieście złotych więcej. Wózek można kupić też w samej wersji spacerowej. Gondola prezentuje się tak. Jest bardzo głęboka i długa, siedemdziesiąt dziewięć centymetrów długości. Środek jest biały, czyli też dodatkowo nie będzie się nagrzewał w przypadku lata, będzie fajnie odbijał promienie słoneczne. Środek można wypinać do prania, także też ten biały kolor nie jest jakimś utrudnieniem. Całkiem spory daszek oraz mamy dodatkową wentylację w gondolce.